Są chwile w życiu, kiedy wszystko zdaje się dobiegać końca. Ludzie odchodzą, drzwi się zamykają, plany się rozpadają, a serce pyta, dlaczego to mnie spotkało. Ale wielu zapomina, że dla Boga żaden koniec nie jest ostateczny. Kiedy zamyka cykl, to dlatego, że przygotowuje coś nowego i lepszego. Czasami Pan musi pozwolić, aby pewne etapy się zakończyły, aby zrobić miejsce na nowy, bardziej błogosławiony, lżejszy i bardziej celowy początek. W tej wieczornej modlitwie doświadczysz chwili poddania się i wyzwolenia. Czas zamknąć rozdziały, które nie są już częścią Twojej historii, uwolnić się od tego, co Cię obciąża i otworzyć serce na nowe ścieżki, które Bóg chce Ci wskazać. Każde słowo tej modlitwy to krok w kierunku wewnętrznego uzdrowienia, przebaczenia i pokoju, który płynie z góry. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do subskrybowania tego kanału i włączenia dzwonka powiadomień. Tutaj każdego dnia znajdziesz modlitwy i wiadomości, które wzmacniają ducha i odnawiają wiarę. Proszę również o polubienie, ponieważ dzięki temu ta wiadomość dotrze do większej liczby osób, które jej potrzebują. I napisz w komentarzach: Panie, oddaję moją przeszłość w Twoje ręce. Ta deklaracja jest ziarnem wiary, które toruje drogę do nowego czasu, który Bóg przygotowuje w Twoim życiu. Teraz oddaj swoje serce i pozwól, aby ta nocna modlitwa zamknęła cykle, które już wypełniły swój cel i otworzyły przed Tobą drzwi, których nikt inny nie może zamknąć. Często powodem, dla którego pozostajemy uwięzieni w bólu, frustracji i strachu, jest to, że nie potrafimy uwolnić się od tego, co już się wydarzyło. Wciąż próbujemy zrozumieć, dlaczego coś poszło nie tak, dlaczego ktoś odszedł, dlaczego drzwi się zamknęły. Ale prawda jest taka, że przeszłości nie trzeba rozumieć. Trzeba ją porzucić. Serce, które próbuje kontrolować to, co już się wydarzyło, wyczerpuje się, słabnie i ostatecznie traci spokój. Bóg nie wzywa nas do ponownego przeżywania przeszłości. Wzywa nas do zaufania temu, co nadejdzie. Słowo Boże naucza nas w Księdze Izajasza 43, 18, 19. Nie wspominajcie rzeczy minionych, nie rozmyślajcie o tym, co dawne. Oto ja czynię rzecz nową, która już się pojawia. Czy jej nie dostrzegacie? Oto otworzę drogę na pustyni i rzeki na stepie. To obietnica dla tych, którzy zdecydują się porzucić to, czego już nie są w stanie udźwignąć. Kiedy oddajesz przeszłość Bogu, On przemienia ból w świadectwo, frustrację w siłę, a rozczarowania w naukę.
Być może doświadczyłeś trudnego momentu. Mogła to być strata, zdrada, rozwiane marzenie, a nawet błąd, który nawiedza twoje wspomnienia. Ale dziś wieczorem Bóg zaprasza cię, abyś zostawił to wszystko u stóp krzyża. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że oddajesz w ręce Pana każde wspomnienie, które wciąż cię powstrzymuje. Powiedz z wiarą: Panie, nie chcę już dźwigać tego, co już do mnie nie należy. Oddaję moją przeszłość w Twoje ręce i ufam, że to, co dla mnie masz, jest większe. Kiedy to robisz, coś się w tobie zmienia. Twój umysł się uspokaja, serce odetchnie z ulgą, a duch wypełni się nadzieją. To jak otwarcie okna po długim okresie ciemności i wpuszczenie światła świtu. Bóg nie chce, żebyś żył, patrząc w lusterko wsteczne życia. Chce, żebyś patrzył w przyszłość, bo to właśnie tam kryją się obietnice, odpowiedzi i cuda, które dla ciebie przygotował. I kryje się w tym duchowy sekret. Dopóki trzymasz się tego, co skończone, twoje ręce pozostają zajęte, a Bóg nie może włożyć w nie nowego. Ale kiedy puszczasz, kiedy się poddajesz, kiedy ufasz, Pan zaczyna działać. Otwiera ścieżki, z których wydawało się, że nie ma wyjścia. Wysyła odpowiednich ludzi we właściwym czasie. Uzdrawia to, co cię boli i przemienia to, co cię osłabiało, w źródło wzrostu. Dlatego dziś wieczorem, modląc się, powiedzcie szczerze: Panie, zostawiam przeszłość w Twoich rękach i czynię miejsce dla nowego. To wyznanie ma moc. Zrywa niewidzialne więzy i otwiera drzwi duchowej odnowy. Zanim przejdziemy do kolejnej części tej modlitwy, zapraszam do wzmocnienia tego łańcucha wiary. Zasubskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie modlitwy, które wzmacniają duszę i zbliżają Twoje serce do Boga. Zostaw lajka, aby to przesłanie mogło poruszyć więcej istnień. I napisz w komentarzach: oddaję przeszłość w ręce Boga. To będzie Twoja deklaracja wyzwolenia i krok wiary ku nowemu czasowi, który Pan dla Ciebie przygotował. Są chwile, kiedy Bóg w swojej doskonałej mądrości postanawia zamknąć pewne rozdziały naszego życia. Czasami dzieje się to tak nagle, że nie rozumiemy. Praca się kończy, związek się kończy, przyjaźń się rozpada, plan się wali i od razu zastanawiamy się, dlaczego to mnie spotkało. Ale wielu nie zdaje sobie sprawy, że cykle, które Bóg zamyka, zawsze są przygotowaniem do czegoś większego. Nigdy nie kończy fazy bez celu. Kiedy drzwi się zamykają, to dlatego, że przygotowuje nowe wejście, bezpieczniejsze, bardziej błogosławione i bardziej zgodne z Jego celem dla nas. Biblia mówi w Księdze Koheleta 3:1. Wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę.
To słowo ujawnia, że nawet zakończenia są częścią Bożego planu. Bóg pozwala, aby niektóre okresy się skończyły, ponieważ wie, że to, co działało w przeszłości, nie służy już nowemu, które przynosi. Usuwa ludzi, sytuacje i okazje nie po to, by nas ukarać, ale by nas chronić. Kiedy Bóg zamyka cykl, uwalnia nas od czegoś, co mogłoby uniemożliwić nam rozwój duchowy, emocjonalny, a nawet fizyczny. Kiedy więc coś się kończy, nie traktuj tego jako straty. Potraktuj to jako znak, że niebo działa na twoją korzyść. To, co wydaje się końcem, może w rzeczywistości być początkiem nowego początku, wypełnionego Bożą obecnością. Pomyśl o Józefie sprzedanym przez braci, zapomnianym w więzieniu, a następnie osadzonym przez Boga na tronie Egiptu. Musiał ujrzeć koniec bolesnych cyklów, aby doświadczyć spełnienia obietnicy. To samo dzieje się z tobą. Czasami Bóg musi cię zabrać z miejsca, w którym jesteś, aby doprowadzić cię tam, gdzie chce cię umieścić. Dziś wieczorem, modląc się, oddaj w ręce Pana wszystko, co się kończy. Powiedz: Ojcze, ufam Tobie. Jeśli zamykasz jedne drzwi, wiem, że otworzą się inne. Akceptuję koniec, ponieważ wierzę w Twój nowy początek. To poddanie się jest testem wiary i duchowej dojrzałości. To zrozumienie, że wola Boża jest dobra, doskonała i przyjemna, nawet jeśli boli. I wiedz jedno, kiedy cykl się kończy, Bóg zaczyna działać w niewidzialnym. Przestawia ścieżki, przygotowuje spotkania, układa okazje. Podczas gdy śpisz, On porusza wszystko, co konieczne, abyś po przebudzeniu zobaczył zbliżający się nowy czas. Więc odpocznij sercem. Nie walcz z tym, co już się skończyło. Nie próbuj ożywiać tego, co Bóg już zamknął. Przyjmij zamknięcie jako błogosławieństwo i przygotuj się na nowe życie. Dziś wieczorem módl się, prosząc Boga, aby zamknął swoimi rękami wszystko, co potrzebuje zamknięcia. Relacje, które już cię nie budują, nawyki, które oddalają cię od Jego obecności, zmartwienia, które kradną ci pokój. I proś Go, aby w zamian otworzył nowe ścieżki dobrobytu, pokoju i komunii z Duchem Świętym. Zanim zakończymy tę chwilę refleksji, zapraszam cię do przyłączenia się do tego ruchu wiary. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy, które wzmocnią Twoją wiarę i przemienią Twoje codzienne życie. Zostaw lajka, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, które potrzebują usłyszeć, że Bóg otwiera nowe ścieżki. I napisz w komentarzach: ufam nowym ścieżkom, które Bóg dla mnie przygotowuje. Ta deklaracja będzie ziarnem, które zasiejesz dzisiaj, aby zebrać plon nowego jutra.
Nadszedł czas, by zakończyć dzisiejszą wieczorną modlitwę z lekkim sercem i pełną wiary. Usłyszeliście dziś, że Bóg jest Panem początków i zakończeń. Tym, który pisze każdy wers waszej historii z miłością, mądrością i celem. Żaden cykl nie zamyka się bez jego przygotowania czegoś lepszego. Żaden koniec nie następuje bez otwarcia nowej ścieżki jego własnymi rękami. Być może doświadczyłeś straty, rozczarowania lub okresów niepewności. Być może czułeś ciężar zamykających się drzwi, nie rozumiejąc dlaczego. Ale wiedz jedno, ten sam Bóg, który zamyka, jest tym samym Bogiem, który otwiera. Ten sam Bóg, który zamyka rozdział, pisze następny, z błogosławieństwami, których nawet nie potrafisz sobie wyobrazić. A kiedy oddajesz swoje plany, swój ból i swoje lęki Panu, On przemienia to, co wydawało się końcem, w nowy początek pełen celu. Oto moc wiary ufać, nawet gdy jej nie widać, odpoczywać, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Wierzyć, że Bóg działa w niewidzialnym, przygotowując to, co niemożliwe. Bo tak właśnie On działa. W ciszy nocy organizuje świt. We łzach sieje ziarna radości. W porażkach buduje zwycięstwa. Zanim więc pójdziesz spać, oddaj wszystko Bogu. Powiedz szczerze: Panie, akceptuję to, co zamykasz i ufam temu, co przygotowujesz. Zamknij to, co trzeba zamknąć i otwórz swoją mocą nową ścieżkę, która poprowadzi mnie do Twojej woli. Kiedy modlisz się w ten sposób, niebiosa się poruszają, a Boży pokój zaczyna wypełniać Twoje serce. Śpij spokojnie, wiedząc, że jutro nie jest niepewne, skoro jest w rękach Stwórcy. On już dba o każdy szczegół. A kiedy nadejdzie nowy świt, przekonasz się, że każdy zakończony cykl był w istocie przygotowaniem do żniw, które właśnie się zbliżają. Zanim zakończę, chcę zaprosić Cię do dołączenia do tego łańcucha wiary. Zasubskrybuj kanał już teraz. Włącz dzwoneczek powiadomień i słuchaj dalej potężnych modlitw, które wzmacniają Cię każdego dnia. Polub, jeśli ta wiadomość do Ciebie przemówiła i napisz w komentarzu: ufam, że Bóg otworzy nowe ścieżki. Niech to będzie Twoje wyznanie wiary i poddania się. Niech Pan Cię błogosławi, strzeże i obdarzy błogosławionym snem, przepełnionym Jego obecnością. Jutro, gdy się obudzisz, niech Twoje serce poczuje pewność, że rozpoczął się nowy cykl, prowadzony rękami Boga, który nigdy nie zawodzi.